Cześć, witamy wszystkich widzów i miłośników shoppingu. W naszych odcinkach podpowiadamy Wam, jakie modne rzeczy możecie kupić w sklepach internetowych. Często przyglądamy się stylowi znanych osób i proponujemy ubrania, które pozwolą Wam się ubrać jak oni. Dziś naszą bohaterką będzie prawdziwa gwiazda młodego pokolenia, czyli Lena Pachuc z kanału Hejka tu Lenka. Koniecznie zostańcie z nami, nie zapomnijcie też o subie i kciuku w górę. Lenka ma zaledwie 10 lat, a już może pochwalić się ogromną popularnością na YouTubie. Ma już tam ponad milion subskrybentów, a liczba jej fanów cały czas rośnie. A jakie materiały znajdziecie na jej profilu? Są to odcinki z życia codziennego, challenge, unboxingi. Można też w nich często zobaczyć rodziców Lenki oraz jej młodszego brata, który co ciekawe także ma swój kanał o nazwie Siema tu Marcel. Jeśli lubicie Lenkę i chcecie się ubrać jak ona, koniecznie oglądajcie dalej nasz odcinek. Podpowiemy Wam, jakie rzeczy wybrać i gdzie je kupić. Jak zwykle linki do sklepów podajemy w opisie pod filmikiem. A teraz, nie przeciągając, przechodzimy do pierwszej pozycji. Bluzkę w paski inspirowaną tą z filmiku Lenki wyszukaliśmy w sklepie internetowym Lidl. Zresztą jest to jeden ze wzorów, które chcielibyśmy Wam zaproponować, ponieważ w ofercie jest również model różowy czy pastelowy oraz taki z ozdobną falbanką na dole. Zresztą w sklepie tym znajdziecie także kolorowe koszulki dziewczęce, które tak często można zobaczyć u naszej bohaterki. Są sprzedawane w dwupakach, a do wyboru jest aż 5 zestawów. Takie świetnie sprawdzą się w gorące letnie dni. Teraz zajrzyjmy na TikTok Lenki, a na jednym z epizodów możemy ją zobaczyć w koszuli z delikatną aplikacją. Taką kupicie w Sinsay. Proponujemy Wam rewelacyjny wzór w jednorożce, który kosztuje, uwaga, niecałe 20 zł. Czy ktoś z Was chciałby mieć w swojej szafie kolorową bluzę marki Adidas? W poszukiwaniu takiej zajrzyjcie na oficjalną stronę tej marki. Ma oryginalny wzór i krój bomberki. Link do niej znajdziecie pod filmikiem. Na stronie są również młodzieżowe leginsy do kompletu. Proponujemy je, ponieważ w takich zestawach również można zobaczyć naszą młodą bohaterkę. Na TikToku podpatrzyliśmy kolejny model bluzy, tym razem w seledynowym kolorze. Inspirowany mamy dla Was ze sklepu 4F. Na uwagę zasługuje nie tylko jej rzucający się w oczy kolor, ale też rewelacyjna cena, czyli niecałe 70 zł. Również w tym sklepie polecimy Wam leginsy w stylu Lenki. To wzór z nowej kolekcji, której nogawki ozdobione są kolorową lamówką. Czapka z daszkiem przyda się nie tylko na lato i wakacyjne wyjazdy. Ta w stylu naszej bohaterki to oczywiście barwny model, a zbliżony mamy dla Was ze sklepu 4F. Łapcie go szybko, bo kosztuje zaledwie 20 zł, a link do sklepu podajemy w opisie. W tej kategorii świetną ofertę znajdziecie również na stronie Lidla, a w niej aż 6 ozdobionych modnymi nadrukami wzorów. Który z nich wybierzecie dla siebie? Czy lubicie opaski na włosy? Lenka zdaje się być ich wielką fanką, gdyż często można je u niej zobaczyć. Różowy model kupicie w Sinsay, gdzie kosztuje zaledwie 13 zł. Wcześniej już polecaliśmy Wam koszulki z krótkim rękawem, ale koniecznie musimy też wspomnieć o tym barwnym wzorze. A bardzo zbliżony dostaniecie w sklepie internetowym Bonprix. Będzie idealny na wakacyjne dni, a także na plażę. Kurtka Ramoneska. U naszej modnej bohaterki też taką zobaczycie. Wzór w dziewczęcych rozmiarach mamy dla Was ze sklepu Sinsay. Kosztuje około 50 zł, a możecie tu wybrać także bordowy jej kolor. Sprawdźcie je na stronie sklepu, do którego link podajemy Wam w opisie. Jak mogliście zobaczyć w naszym zestawieniu, nie trudno jest ubrać się w stylu Lenki. Czy któraś z zaproponowanych przez Was rzeczy szczególnie Wam się spodobała? Którą wybraliście? Czekamy na Wasze komentarze.
Na zakupy zapraszamy również do naszego sklepu dla Ciekawskich, gdzie znajdziecie koszulki, torby i kubki z autorskimi nadrukami. Nie zapomnijcie też, że jesteśmy na Instagramie oraz koniecznie dajcie suba, aby nie przegapić kolejnych modnych odcinków. Do usłyszenia, cześć!